Pierwszy marzec, niedziela, analiza weekendowa, rynek walutowy dzisiaj trochę taki krótszy, to znaczy dwie pary walutowe z, z polskim złotym i dolar i, i euro, czyli euro edek i indeks do, dolarowy. Świeca miesięczna na wykresie y, pary euro do złotego pokazuje wyraźnie dalsze osłabianie złotego w stosunku do euro. Tutaj trudno, trudno myśleć o czymkolwiek innym, tak? Czyli mamy cały czas układ wzrost, wybicie szczytu, korekta A B C, wyjście do góry, korekta, czyli mamy A B C zakończone moim zdaniem i teraz mamy tutaj duży sygnał, bym powiedział, techniczny w postaci tych świec wskazujący na dalsze wzrosty euro w stosunku do złotego. Teraz patrząc na na wykres tutaj tygodniowy, no widzimy, że pierwsze jakieś zamieszania na poziomie cztery trzydzieści cztery pięćdziesiąt gdzieś tam w tych rejonach, na tej strefie mogą mieć miejsce, aczkolwiek oczywiście teraz jesteśmy na poziomie sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent zniesienia i tu też mamy jakiś szczyt, więc to może wywoływać jakąś korektę, ale najprawdopodobniej tylko delikatną korektę, po której pójdziemy, po której pójdziemy dalej. No i patrząc teraz na wykres dzienny, no to tu widzimy podwójny dołek, wybicie podwójnego dołka, wybicie teraz kolejnego szczytu, mamy następny szczyt do, do pokonania, ale no cofnięcie może tak, ale tak jak powiedziałem, z dużego wykresu raczej, raczej no bardzo, najbardziej prawdopodobne dalsze umacnianie euro w stosunku do złotego. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dolara do złotego, no to tutaj powiedzmy, gdybyśmy analizowali to od wykresów dziennych, może by to gorzej wyglądało, ale wiadomo, że rozpoczynamy analizę od dłuższego wykresu. No i na wykresie miesięcznym po trójce korekcyjnej mamy wyjście na nowy szczyt, bo do, do rynek doszedł tutaj do tego momentu i mamy kolejną białą świecę. Jest górny cień od, od, od góry, tak, od, wybija, od strefy odbijający, ale jest duża biała świeca. To jest wykres miesięczny. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres tygodniowy, no to tutaj mamy coś, co można nazwać zasłoną ciemnej chmury, tak, bo połowa białego korpusu jest wybita i to jest niebezpieczeństwo, ale widzimy, to jest tak naprawdę pierwsza czarna świeca w tym całym ruchu. Jeżeli uznamy, że mamy tutaj korektę na bazie tych cieni, no to to jest zejście do wybitego szczytu i nic więcej ponadto. Przyglądając się jeszcze dokładniej na wykres dzienny, mamy tutaj trójkę korekcyjną schodzącą do, do wybitego szczytu. No i pytanie teraz, co dalej? No tu od tej strony mamy piątkę, więc można się spodziewać, że mimo wszystko jednak Ale złoty będzie się przez jakiś jeszcze czas miał szansę umacniać do poziomu tutaj trzydzieści osiem, trzy, osiemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt, ponieważ mimo że tutaj się zatrzymało, to teraz jest jak najbardziej odreagowanie, ale jeżeli to odreagowanie będzie tylko gdzieś do wymiaru tej strefy, czy też no, nie wybije tego szczytu, bo, bo teraz no, mogłoby iść, ale jest w połowie tego zamieszania, mogłoby iść. Moim zdaniem będzie tutaj ruch i powiększenie tej jeszcze korekty wzrostowej. I teraz patrząc na ten ostatni tutaj impuls, ostatni swing, widzimy zejście do tej strefy, a tu jest w tym ruchu, tu jest ta najważniejsza strefa, tak? Tu jest ta najważniejsza strefa. Nie ta wynikająca z tego szczytu, tutaj nie te okolice, to jest strefa do, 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 do powstrzymania, ale teoretycznie to tu jest ta najważniejsza w tej chwili strefa po tym swingu wzrostowym i tutaj mamy szansę na umocnienie trzy dziewięćdziesiąt, ale myślę, że w dalszej perspektywie, zgodnie z wykresami miesięcznymi i tak dalej, pójdziemy jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, czyli jeszcze się złoty osłabi. Teraz patrząc na e, indeks dolarowy, tutaj widzimy znacznie wyższy cień, ale biała świeca też jest dość spora. Ten cień jest wyższy od tego, wyższy od, od, yy, dłuższy od korpusu, w związku z tym no, jest zagrożenie, faktycznie jest w jakiś sposób zagrożenie, tylko no, na razie to możemy powiedzieć w długim terminie jesteśmy w wyraźnym trendzie wzrostowym. On stanowi korektę tego impulsu i to powinniśmy sobie zdawać sprawę, no ale pamiętamy też, że tak naprawdę rynek powinien nam tutaj dojść gdzieś do tych poziomów wyższych. Tak, także tutaj te poziomy powinny jeszcze być, ale jak to wygląda teraz w niższym? Mamy przecenę do tego tutaj e, wybitego takiego szczytu, ostatniego szczytu. E, Widzimy overbalance złamany, w związku z tym przewiduję, że dolar teraz będzie się osłabiał. Indeks dolarowy będzie spadał, ale wydaje mi się, że tutaj warto spojrzeć znowu na wykres dzienny od tej strony, że rynek po wykonał tutaj jakiś ruch i teraz jeżeli, bo, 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 bo zmiana kierunku dopiero po wybiciu poziomu dziewięćdziesiąt siedem dwadzieścia. Natomiast w tej chwili robimy według mnie jakiś układ, który na razie trzeba rozpatrywać w kategoriach korekty i teraz jeżeli tu się rynek podniesie cokolwiek, to zejście do tego szczytu do dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt i być może, być może dalszy ruch. Ja przypomnę, mamy tutaj układ korekty pędzącej jeden do jeden po impulsie i tutaj rynek no, pierwsze minimum zrobił, bo wyszedł na nowy szczyt, czyli zrealizował, coś już zrealizował, ale teraz tym sygnałem takim do, że naprawdę będzie się dolar już mocniej osłabiał, to jest tak naprawdę dopiero wybicie tutaj poziomu dziewięćdziesiąt siedem dwadzieścia. Więc wydaje się, że to jeszcze mimo wszystko no, nie musi być koniec, koniec wzrostu wartości dolara.
I na koniec para euro-dolar na wykresie miesięcznym pin bar. Tutaj nie widać tej nogi, ale ta noga wiadomo jest tutaj, gdzie się zaczynają te wszystkie elementy, ale w kolorze jeszcze czarnym spadkowym. Pamiętamy, że doszliśmy do strefy, o której mówiliśmy już od roku, ponad rok temu, że tutaj mówiłem, że tu musi zejść dolar. No nie ma opcji, żeby nie zszedł. No przepraszam, na giełdzie nic nie musi, ale no bardzo, bardzo, no tak się poruszają ceny. No nie chcę być inaczej. I skoro zrobił tyle, to tutaj do tego poziomu jeden zero osiem, to każdy może sobie sprzed roku nawet otworzyć. Mówiłem, że tutaj do tego poziomu powinien dojść. A biorę jeszcze ewentualność, że do poziomu zero jeden zero pięć. I to nie jest jeszcze przekreślone. Ale w tej chwili widzimy silne odreagowanie pin bar. Co prawda czarny, ale pin bar. Przechodząc na wykres dzienny, widzimy układ gwiazdy porannej, z tym, że no dość daleko odjechany, czyli jakiś chyba teraz ruch korekcyjny powinien mieć miejsce. Ruch korekcyjny powinien mieć miejsce. No i teraz patrząc, bo od strony tygodniowej tym pierwszym elementem, który mógłby świadczyć o zmianie trendu, ale to też jeszcze takiego, nie tego długoterminowego, tylko o, o zmianie trendu tej, tej, tej takiej mniejszej, no to jest tutaj wyjście ponad jeden jedenaście, tak? To tutaj musimy wybić, czyli musimy dojść tutaj do tego czerwonego overbalansu, a jeszcze lepiej do tego niebieskiego. Ale zobaczmy teraz na wykres dzienny. To jest to, na czym ja wspominałem. Dwie korekty pędzące od minimum do maksimum, znaczy dwie korekty, korekta pędząca od minimum do maksimum, wielkość tej korekty poprzedniej. I teraz mamy tutaj wszystko gra, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli jakiś impuls tutaj zakończony, ale teraz pora co najmniej na korektę. No i tutaj widzimy wybicie ostatniego potwierdzonego dołka. Doszliśmy teraz do zniesienia pięćdziesiąt procent i do silnej strefy oporu. I tutaj moim zdaniem może być cofnięcie, ale cofnięcie, które, które no, ma szansę według mnie być, znowu tworzyć coś takiego układ jeden do jeden. Dlaczego? Tutaj nie jest widoczne. Zobaczmy, tu ta świeca miała dolny cień, poszła tutaj ta szpulka, tutaj też taka szpulka. Gdybyśmy to na mniejszych interwałach rozpatrzyli, to byśmy widzieli, że tu jest układ korekty pędzącej jeden do jeden, przedzielony trójką, czyli zakładam, że taka jest wielkość od, od maksimum do minimum. I teraz pytanie, czy zrobi tak, czy to będzie tylko e, cofnięcie na bazie takiej korekty, tak? Zróbmy sobie ją w innym kolorze.
O, tak. Bo to może być takie cofnięcie, jeżeli będzie, bo może być dalsza jeszcze kontynuacja, tak oczywiście. Ja tylko mówię, że gdyby rynek tutaj tą strefę zarespektował, a jest dość silna, więc powinien ją w jakiś sposób zarespektować, no to czekają nas y, te odwrócenia, ale moim zdaniem w ramach korekty tego tutaj, tego odbicia i tutaj ten poziom jeden dziewięćdziesiąt pięć, jeden zero dziewięćdziesiąt pięć czy jeden zero dziewięćdziesiąt, to, to są, to są, to są te poziomy, które wziąłbym i dalej jest możliwość po tym ruchu znowu pójścia na wyższe poziomy. Jeżeli rynek tu zawróci, no to powinniśmy się spodziewać co najmniej dojścia tutaj do poziomu zniesienia sześćdziesiąt jeden, czyli jeden zero jeden dziesięć siedemdziesiąt osiemdziesiąt, czy nawet do poziomu jeden jedenaście pięćdziesiąt. Ja jeszcze tylko na sekundę wrócę na ten dłuższy interwał. Zobaczmy, jeżeli ta silna formacja gwiazdy porannej, ale nawet ona jest trochę za silna, ale zobaczmy, tak naprawdę do poziomu jeden trzynaście nie możemy jeszcze mówić o odwróceniu, a ba, po dojściu do poziomu jeden trzynaście mamy układ znowu jakiejś korekty pędzącej, tak? Bo tu jest duża korekta, teraz tu by była duża, a po drodze trójka, która też jest z dużych. Tak dokładnie jak wyglądał indeks dolarowy, jak pokazywałem od wielu czasu. Także jest teraz moim zdaniem czas na jakieś wzrosty. W tym krótkim całkiem terminie, kilku dosłownie najbliższych dni, godzin, być może jednak spadek w ramach korekty, ale jeszcze dalszy wzrost. No i pytanie, dokąd to dojdzie, dokąd to pójdzie. I w zależności teraz od tych, nazwijmy to, naszych zapatrywań czasowych, no to tak jak mówię, na wykresie dziennym wchodzimy w jakąś, jesteśmy w tendencji wzrostowej, na wykresach tygodniowych tutaj do tej tendencji to trzeba wybić ten poziom jeden jedenaście, zrobić jakąś korektę i dopiero można myśleć. A na wyższych, jeszcze dłuższych terminach, no to trzeba najpierw wybić jeden trzynaście, zrobić korektę i potem to wybić. No i, i to jest takie spojrzenie, czyli w tej chwili, jeśli chodzi to dolar może się trochę osłabiać jeszcze, znaczy się może się osłabiać, chyba że no naprawdę nastąpi teoretycznie zmiana trendu, czyli i na para euro-dolar wygarnie w górę, a indeks dolarowy wygarnie w dół, ale moim zdaniem na razie, na, na razie należałoby to rozpatrywać w ramach korekty, czyli osłabianie dolara, umacnianie euro, a jeśli chodzi o nasze pary walutowe, no to widać, że do euro powinniśmy się bez właściwie żadnych problemów dalej osłabiać, natomiast co do dolara, myślę, że jest jakaś jeszcze szansa na, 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 na umocnienie złotego, chwilowe umocnienie złotego co do dolara, ale to jeszcze nie jest koniec jego osłabienia całkowitego w stosunku do dolara. I to tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy.